Oj, cholercia, niedobrze. Co jest? Były tu jeszcze przed chwilą. Wygląda na to, że orkowie się wycofali. Ciekawe, czy Lester jest w zamku. Chociaż miał coś do załatwienia, więc pewnie jest w ruinach bractwa albo górskiej fortecy. Nierozsądnie byłoby iść do wieży nekromanty nocą. Zaczekam do rana w zamku.
Ale to nie należy do konieczności. Nie chcę mieć z tobą i z tym czymś nic wspólnego.
A więc tu się ukryłeś.
Mistrzu.
Mogę się przysiąść?
Tak.
Jak się tu dostałeś?
Tak samo jak ty. Może i jestem stary, ale mam jeszcze trochę sił, żeby się podciągnąć na mur.
No tak.
Znienawidziłeś mnie, prawda?
Dlaczego miałbym cię znienawidzieć, mistrzu?
A dlaczego odpowiadasz na pytanie pytaniem, Glitenie?
Zrobiłeś teraz dokładnie to samo.
Z tą różnicą, że nie ja to zacząłem. Więc?
To nie tak, że cię nienawidzę, mistrzu, tylko że nie mogę pojąć, dlaczego to zrobiłeś.
Jestem pewien, że wkrótce zrozumiesz.
Nie jestem tego taki pewien.
Czy według ciebie demony są złe?
A nie są?
Zapytam podobnie. Czy według ciebie demony są złe?
Oczywiście, że tak. To plugawe istoty, których jedynym celem jest mordowanie niewinnych istot.
Rozumiem. A co jeśli zabijają tylko po to, by przetrwać?
Słucham?
Punkt widzenia każdej strony konfliktu. Ja jestem tym dobrym, on tym złym. Punkt widzenia każdej istoty. Ja pozostanę przy życiu, to ty powinieneś zginąć. Czym tak właściwie różnimy się od demonów? W twoim pokoju zostawiłem swój dziennik z zapiskami. Weź go ze sobą. Lepiej, jeśli ta wiedza nie pozostanie w klasztorze. Zostawiłem ci też trochę run. Mam nadzieję, że ci się przydadzą.
Dziękuję.
Do świtu jeszcze zostało trochę czasu. Idź się wyspać.
W porządku. Do zobaczenia, mistrzu.
Czym tak właściwie różnimy się od demonów? Co za niedorzeczne pytanie! Żegnaj, Pyrokarze. Mam nadzieję, że kiedyś to zrozumiem. Póki co nie jestem w stanie.
Tak źle na farmie jeszcze nigdy nie było.
Czyżby Sylwio? W takim razie co zrobi teraz Lee?
Lee nie żyje.
Tym razem skorzystamy z kamieni teleportacyjnych.
No ja myślę. Tak poza tym, czemu tylko ja musiałem płacić za pokój?
Tajemnica akwamarynu.
Ty już jak coś powiesz.
Trochę szkoda, że już nie ujrzysz wschodu słońca. Ale sam zacząłeś tę farsę, starcze. Twoje szczątki pozwolą mi się tam dostać.
Wygląda na stare.
Bo jest. To jedno z najstarszych budynków na wyspie.
Jesteśmy tu bezpieczni?
Raczej tak. Czemu pytasz?
Bo czuję się tu jakoś nieswojo. I te dźwięki...
Dźwięki? Gorn, to na pewno tylko twoja wyobraźnia. Zaraz, tylko mi nie mów, że się boisz.
Oczywiście, że się nie boję.
No, mam nadzieję.
Wystarczy tylko przejść przez portal i będziemy po drugiej stronie wyspy. Nie dość, że to najszybszy sposób, to jeszcze najbezpieczniejszy.
Najbezpieczniejszy? Czy ja wiem? Gdy pierwszy raz z niego skorzystałem, zniknąłem na 3 dni.
3 dni?
Spokojnie. Później już mi się podobna sytuacja nie zdarzyła.
Łatwo ci mówić. Perspektywa zniknięcia na 3 dni nie jest zbyt przyjemna.
Zawsze możesz wrócić do miasta.
Jeśli coś tu jest... Ach, cholera, raz się żyje!
Nawet wy?
Słucham?
Magowie ognia również obawiają się ataku?
Dopóki nekromanta żyje, nie wykluczamy takiej możliwości.
Wygląda na to, że nie mogę tego zignorować. Cortezie!
Panie?
Razem z Dekarem zorganizujcie dodatkowe patrole w mieście i okolicy.
Poza miastem? Przecież nekromanta jest tylko jeden. To jak szukanie igły w stogu siana.
Po pierwsze, nie kwestionuj moich rozkazów.
Proszę o wybaczenie.
Po drugie, mimo że nekromanta jest jeden, to nie mamy pewności, że jest jedynym zagrożeniem. Lepiej jeśli tak założymy już teraz. Jeśli rzeczywiście nekromanta nie działa sam, będziemy lepiej przygotowani.
To jedna z największych tajemnic klasztoru. Możesz ją zdradzić komu zechcesz. Jednak tylko i wyłącznie wtedy, gdy będzie to absolutnie konieczne.
Na wyspie poza Xardasem są jeszcze dwie osoby, które mogą stanowić poważny problem.
Jesteś tego pewny?
Niestety tak.
Tylko dwie osoby?
Bez urazy, arcymistrzu, ale to brzmi jak jakiś żart.
Uwierz mi, gdybyś ich widział na własne oczy, inaczej byś mówił.
Niby dlaczego ci ludzie są tacy niezwykli?
Ciężko ich nazwać ludźmi. To demony w ludzkiej skórze.
Wreszcie jesteś wolny.
Dziękuję za pomoc.
Wyleczyłem twoje rany. Masz tu ubranie i trochę pieniędzy. Odpocznij przez jakiś czas. Ja muszę sprawdzić parę rzeczy, ale gdy tylko skończę, od razu cię odszukam.
W porządku.
Demony w ludzkiej skórze?
W jakim sensie?
Dosłownym. Swoją mocą przewyższają większość magów. Jeśli nie wszystkich. Co prawda, nekromanty raczej nie przewyższą, ale mogą nam bardzo zaszkodzić.
Gdzie mogą być?
Jeden z nich jest przetrzymywany w klasztorze. Drugi może być gdziekolwiek.
Nie możemy ryzykować. Cortezie, zabierz ze sobą Dekara i udajcie się do klasztoru.
Oczywiście.
Myślisz, że tak po prostu tam pójdą i skrócą go o głowę?
Dokładnie. Napiszę też stosowną wiadomość dla Pyrokara.
Jeśli myślisz, że Pyrokar pozwoli ci go zabić, to jesteś zbyt naiwny.
Nie za bardzo sobie pozwalasz, magu?
Szczerość to raczej pozytywna cecha.
Skoro wasz więzień stanowi potencjalne zagrożenie, trzeba jak najszybciej go wyeliminować.
Czy kiedykolwiek powiedziałem, że jest naszym więźniem?
Jeśli nie jest więźniem, to kim? Jest waszym gościem?
Sprawy klasztoru nie są twoimi sprawami, strażniku. Mogę cię jedynie zapewnić, że to plugastwo nie jest naszym gościem. Moim zadaniem jest zapewnić temu miastu magiczne wsparcie. Ale mimo to udam się teraz do klasztoru i osobiście przedstawię Pyrokarowi twoją sugestię, lordzie Hagenie.
Zaczekaj, tylko Pyrokarowi? Myślałem, że takie decyzje podejmuje cała wasza rada.
Gdy chodzi o tego demona, tylko Pyrokar podejmuje decyzję.
Można zapytać, dlaczego?
Dlatego, że tylko Pyrokar wie, jak się do niego dostać.
Czyli od Saturasa nie dowiedziałeś się niczego nowego.
Niestety, musimy poszukać gdzie indziej.
Na przykład gdzie?
Na przykład w Bibliotece Pradawnych.
Ciekawe, kiedy się zorientują, że coś jest nie tak. Przynajmniej mogłem się wyspać. Chociaż trochę długo tam zabawiłem.
To mi się nie podoba.
Nie tylko tobie, panie. Myślałem, że magowie ognia nie badają magii mroku.
Jeśli badają tego demona, to nie mamy jeszcze powodów do niepokoju. Jednak jeśli próbują wykorzystać jego moc...
Sugeruje lord, że mogą próbować okiełznać sługę ciemności?
Z takiego demona byłaby potężna broń. Jednak to wbrew naszym świętym zasadom. Wiesz, co masz zrobić.
Oczywiście.
Zaczekaj, poślij Dekara. Mag go nie widział, jeśli zobaczy ciebie, od razu się domyśli.
Rozkaz!
Chyba niepotrzebnie im to mówiłem. Chociaż pewnie i tak by się kiedyś dowiedzieli. Lepiej było powiedzieć to teraz, niż później się tłumaczyć.
Dekarze!
Witaj, Cortezie. O co chodzi?
Skąd wiesz, że mam do ciebie sprawę?
Nie znamy się od wczoraj, prawda? Więc?
Mam dla ciebie bardzo ważne zadanie, zlecone przez samego lorda.
A więc to jest zaginiona Dolina Budowniczych.
Tak. Tą część wyspy nazywamy Jarkendarem.
Jest tu coś ciekawego?
To zależy, czego oczekujesz. Niektóre z tych ruin są ciekawe. Poza tym zawsze w ich pobliżu można znaleźć coś interesującego.
Innymi słowy, sama nuda.
Jak zwykle przesadzasz. Krajobraz Jarkendaru jest cudowny, już nie wspominając o tutejszej faunie.
Skoro już o tym wspominasz, są tu jakieś bestie?
Oczywiście, że tak. Nie zdziwię się, jeśli są tu jakieś stwory, których do tej pory nie spotkałem.
Gdy już załatwimy sprawę w bibliotece, pójdziemy zapolować?
W sumie, czemu by nie?
Już się nie mogę doczekać.
Jestem
Zaczynajcie.
obserwowany?
Coś się stało?
Coś się zbliża.
Masz rację. I to coś jest cholernie wielkie. Co to za bydle?
Nie mam pojęcia. Jeszcze nigdy wcześniej go nie widziałem. Zaraz, ktoś mu to przypiął?
Oby to nie było żywa broń.
Wolałbym się nie przekonywać na własnej skórze, co ta gadzina potrafi.
To dobry pomysł. He!
Co to może być? Orkowie? A może bandyci? Albo i żadne z nich. No to wpadłem. Z wami to się chyba nie dogadam. Co? Cholera!
Wykonałeś zadanie, uciekaj albo spłoniesz.
Stoisz mi na drodze. Moja głowa. Gdzie ja jestem? Co to za miejsce?
Piękne, czyż nie?
Kto to powiedział?
Ja.
Czym ty jesteś?
Na chwilę obecną służę ci jako kusza. Jeśli staniesz się silniejszy, wyzwolisz mnie, a wówczas będę skłonny zawrzeć z tobą pakt.
Pakt? Jaki pakt? O czym ty w ogóle mówisz?
Jesteś moim nosicielem. Trzeba było uważać na to, co bierzesz w łapy, złodzieju. W każdym razie chciałem się tylko przywitać i pogratulować pierwszego świadomego użycia mocy. Kto wie, może kiedyś będziesz kontrolował potęgę energii, którą tu widzisz.
Nic a nic z tego nie rozumiem.
Być może nie jesteś jeszcze gotów. Zrozumienie przyjdzie z czasem. Urośnij w siłę, a znów się spotkamy. Wówczas wszystko ci wyjaśnię.
Kusza, tak? Nie mogłeś, złośliwcu, być łukiem? To chyba znaczy nie. Nareszcie dotarłem. Wieża równie paskudna co poprzednia.